Szczęść Boże!
Szczęść Boże Pani.
Witam księdza Tadeusza Kusego, franciszkanina, pracującego obecnie w Republice Środkowoafrykańskiej.
Przyjechałem do Kinszasy w dniu, kiedy Ojciec Święty wracał z Polski. To było dziesiątego czerwca w siedemdziesiątym dziewiątym roku, w niedzielę Trójcy Świętej.
Czyli najpierw był Zair.
Najpierw był Zair, tak?
Rozumiem. A kiedy była Republika Środkowoafrykańska?
To zaczęło się w styczniu w dziewięćdziesiątym roku. W międzyczasie tam zaczynał, zacząłem pracę parafialną w sektorze razem z braćmi z Polski. I w osiemdziesiątym roku wezwano mnie, żeby pomóc w grupie braci jako wychowawca i byłem mistrzem nowicjatu przez sześć lat tam w Kongo, od osiemdziesiątego do osiemdziesiątego szóstego roku do końca osiemdziesiąt sześć. Wróciłem do Polski trochę na leczenie, na wypoczynek. Później byłem dwa lata na studium w Instytucie Katolickim we Francji, w Paryżu. Jak skończyłem, otworzyła się nowa misja, wezwanie Kościoła do diecezji Bangassou. To jest diecezja na wschodzie tego kraju. U nas to by była diecezja przemyska gdzieś, koniec, róg na, na wschodzie. Parafia została bez księdza, bez obecności kapłana na stałe przez dwa lata. I dla nas, braci mniejszych, to była jakaś odpowiedź na wezwanie, które Franciszek usłyszał na początku słowa Chrystusa: Franciszku, idź napraw mój kościół, który, jak widzisz, upada w ruinę.
Czyli charyzmatem, można powiedzieć, ojca zgromadzenia jest naprawianie kościoła.
Pomoc, tak, naprawianie, pomoc, podtrzymanie. Papież Innocenty trzeci, gdy zatwierdzał regułę, regułę ustnie program życia Franciszka, miał podobno taki sen, że widział, że wielki kościół papieski na Lateranie chwieje się, kruszy i prawie upada. I widział mnicha małego, który podbiega i ramieniem podpiera kościół. I następnego dnia spotkał Franciszka, którego prawdopodobnie już widział wcześniej, ale powiedział, nie, nie, taka reguła to, to nie wystarczy, to jest za bardzo surowe. Ale powiedział, ten człowiek pomoże Kościołowi.
No pięknie. Ale w Afryce to nie chodziło o naprawianie, ale o zakładanie, prawda?
Tak i pomoc.
I pomoc. I właśnie, czy jakie wyobrażenia w ogóle ksiądz miał o tej przyszłości swojej misyjnej? Czy w ogóle po y, przyjeździe do Afryki te wyobrażenia pokrywały się z tą rzeczywistością? Czy było coś zaskoczeniem? Jak ksiądz przyjmował tę nową rzeczywistość?
Pan Bóg ma swoje drogi i mówi, to co bracia, którzy wyjechali wcześniej, bo ja mówię, pierwsi franciszkanie nasi z Polski, z różnych prowincji pozbierani, wyjechali w siedemdziesiątym roku.
Ja byłem na ich pożegnaniu i wysłaniu na misję w naszej bazylice w Katowicach, w Panewnikach, jako młody kleryk po pierwszym roku, trzymając tubę, bo była wielka burza, pamiętam wtedy na, na, w niedzielę, rozwaliło transformator tam na, w sektorze, w dzielnicy, także nie było prądu i trzeba było ratować się jakimś nagłośnieniem takim przenośnym. I tak stałem między wyjeżdżającymi na misję, trzymając to i pamiętam, że oni później opowiadali, jak to tam jest. Mówię, no to będę może z wami kiedyś. Ale wracam do, do pytania. Wyobrażenie było takie, takie jak było na filmach, na opowiadaniach, burz, nie, trudy, wyjazdy, wioski, no.
Taka walka z żywiołami raczej, prawda?
Żywiołami nie, może z trudami życia codziennego, może tak, że, że trudy, że braki tego czy tamtego, jeżeli chodzi o warunki życia. Ale mówię, Pan Bóg ma swoje drogi, bo ucieszyłem się, że nauczyłem się języka kiluba, że mogłem pomóc ludziom. Na Boże Narodzenie już czytałem po czterech miesiącach kazanie, na Wielkanoc mogłem już mówić bez, bez kartki, jak to się mówi, nie? Ale przełożeni powiedzieli, chodź pomóc do, do formacji młodych Franciszkanów. I wtedy powoli sobie uświadomiłem, że to jest aktualna też wizja pomocy Kościołowi. Że nie tylko prowadzić sprawy parafialne, ale jeżeli chodzi o wychowanie, przy, przygotowanie przyszłych ludzi. Teraz w R C A przyjechaliśmy, powierzono mi parafię. Byłem dziesięć jedenaście lat proboszczem dużego sektoru tam nad granicą z Sudanem. I znowu powiedziałem tak, no jesteśmy w parafiach, ale po nas co? I bracia przełożeni z Rzymu też mówili, jesteście tam, żeby założyć zakon, że trzeba myśleć o młodych. Dlatego my jedziemy do, do stolicy, gdzie są możliwości spotkania młodych, którzy skończyli szkołę średnią, bo takie są wymogi, nie? I tam jestem od dziesięciu lat. I powiedzmy, taka konfrontacja była, że w moich marzeniach, może młodzieńczych jeszcze czy nie, to była praca raczej parafialna, bo taki jest styl, taki jest obraz, który nam dają tutaj na misjach. Może się mniej mówi, a to jest bardzo ważne, wydaje mi się, nie tylko u nas, ale i bracia kapucyni z nami, i siostry, które są w Kamerunie czy inny, to mówią o, o wysiłku wychowania młodych, czy do seminarium, czy do życia zakonnego. I że to jest aktualnie pomoc Kościoła. Dodałbym jeszcze jedno, że nie jesteśmy już tak jak dawniej pionierami, że nie jesteśmy już tymi, którzy zakładają Kościół. Być może jeszcze są jakieś takie terytoria, ale bardzo mało. Raczej jesteśmy tymi, którzy towarzyszą Kościołowi, już istniejącemu, żeby trwał, żeby, żeby był mocny, żeby, żeby się rozwijał. Jako ci, którzy mają doświadczenie i tradycję wiary, którą chcą się dzielić z drugimi. Taka jest moja wizja misji teraz.
I się spełni, aha, czyli zmieniła się, prawda, troszeczkę.
Tak.
Nie sama parafia ogólnie, ale jeszcze zadbanie o to zaplecze duchowe, duchowieństwa miejscowego.
Tak.
Właśnie, jak jest z powołaniami miejscowymi do zgromadzenia e, księdza, czyli do Franciszkanów? Jak wygląda ta sprawa? Czy dużo jest zainteresowanych?
Jak powiem o naszym kraju, którym nie wiem, czy jest y, jakąś specyfiką, ale i dla nas, i dla innych. Ja jestem też odpowiedzialny, jeżeli chodzi o koordynację prowadzenia wykładów takich wspólnych dla wszystkich zgromadzeń razem na poziomie postulatu. Byłem też przez...
Takich ogólnokrajowych, tak?
Yy, yy, tak. Byłem też, byłem też odpowiedzialnym diecezjalnym przez pięć lat za, za wspólnotę zakonną jako referent diecezjalny dla życia konsekrowanego. I wiem, wiem, na czym to polega, że jest mało, mało. Dwie, trzy osoby, cztery. O, ja mówię tak, na roku, w, tej, w tym zgromadzeniu, w tym domu. Nie jest wielu. Na, na dziesięć domów, na dziesięć domów zakonnych zgromadzeń, które uczestniczą w tym wspólnym organizowaniu wykładów, formacji ludzkiej, chrześcijańskiej i, i zakonnej.
Co przyciąga?
Na pierwszym etapie na postulatu było dwadzieścia dwie osoby, później było dwadzieścia cztery, zostało czternaście. Od, od, od października.
Czyli odpadło wiele osób. W ogóle co przyciąga do, do zgromadzenia, w ogóle do wyboru takiego no, stylu życia, a co w pewnym momencie koryguje ten pierwszy wybór? Że ludzie rezygnują. W tamtej kulturze.
Są dwie sprawy. Te, które są deklarowane, bo jak przyjmuję młodych tak na rozmowy zainteresowanych, mam takich kandydatów, może sześciu.
Mhm.
Wszyscy mówią, a świętego Franciszka, a czytałem książkę, a podoba mi się, że on był bogaty, a, a zostawił wszystko, był ubogi i służył ubogim i chorym i trędowatym. Mówię, no tak, a ty co? No właśnie to mi się podoba. Mówię, no ale ty jesteś ubogi teraz. To może u ciebie to będzie odwrotnie, bo to masz tylko dwie koszule czy trzy spodnie, to może chcesz przyjść, żeby mieć więcej, że będzie odwrotnie, bo wiesz, że tutaj znajdziesz. A nie, no, motywacje są różne. Ja mówię, ale deklaracja jest taka, żeby, że no, w kierunku dobra, nie? I należy uszanować, że to jest, że to jest szczere. Ale to trzeba pomóc, żeby to rozświetlić. Rozmawiałem niedawno jeszcze przed wyjazdem teraz z naszymi dwoma, którzy kończą ten pierwszy etap dwuletni. I mówię, no zobacz, jak przy, przyszedłeś tutaj teraz w październiku dwa tysiące dziewiątego i dzisiaj. I gdzie jesteś dzisiaj teraz? Jest takie jakieś otwarcie się oczu i serca na nowość. I, i trzeba umieć to skorygować, żeby były motywacje takie, że przychodzę nie żeby otrzymać, bo wiem, że, że otrzymam, otrzymam wiele, ale przychodzę sercem, żeby dać. Mówię, w samym wyrażeniu konsekracja to znaczy dawanie. Czyli jak przychodzisz tutaj, to chcesz dać. Nie mów o tym, że, że, że tamto czy tamto, to są detale może, że, tak, że takie coś, służyć młodym, służyć ubogim. Mówię, przychodzisz, żeby dać. Jak tego się nie nauczysz, to twoje miejsce nie jest tutaj. Niektórym powiedziałem otwarcie, mówię, słuchaj, Widzisz, że, że, że niektóre sprawy zapominasz, że tam ci brakuje. Ile razy się spóźniasz, ile razy to i tamto. Nie takie drobne rzeczy, mówię, dla nas najważniejsze to jest życie braterskie, czyli służba, że jestem tu, żeby dać drugim. A inni też mi dają, bo są dla mnie, ale nie tak, żebyś przyszedł i, i przyjmował tylko. Bo motywacjami, i to mówię teraz może ogólniej, i u nas, i tego, że bardzo często to jest tak, że otrzymam, że mi dają. Jedzenie, spanie, wychowanie, uniwersytet czy coś takiego. Ale nie należy tego, tego odrzucać, tylko tak, to jest może pierwsza linia taka rozeznania, a potem będzie, jeżeli zrozumiesz, jaka jest prawda, jeżeli taka jest prawda, że Pan Jezus cię wzywa, to On cię nauczy, że masz dawać, a nie brać. A jeżeli bierzesz, to znaczy, że otrzymujesz. Mówię, my jesteśmy tak, jak Pan Jezus mówi, otrzymuję, żeby dawać, a nie żebym przyszedł tutaj, żeby brać. To, to, to są niuanse w tym, nie? I to, no właśnie, to jest, to jest cały trud mojej pracy aktualnej, żeby pomóc młodym w tym rozeznaniu.
Ile osób rozeznało tak właściwie swoją drogę podczas tej posługi misyjnej w, w tym kraju? I
Wracam do historii, to znaczy do tych lat, gdybym liczyłem kiedyś, jadąc samolotem tam dwie, trzy godziny na kolejne zebranie, byłem radnym prowincjalnym tam przez kilka lat. Mówię, no, za te lata, kiedy byłem wychowawcą w nowicjacie, to przyjęliśmy pięćdziesiąt dwie osoby. pięćdziesiąt dwie osoby. Ci, którzy złożyli ślubowania na całe życie i ci, którzy zostali kapłanami, było ich dwunastu, w tej chwili y, trzech zmarło. Także zostało chyba ośmiu, dziewięciu. Ja mówię tak, na sześć lat pięćdziesiąt dwie osoby, ale to były lata osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć, czyli gdzieś razy piętnaście lat temu, nie? I, i zostało ich ośmiu praktycznie. Czyli z pięćdziesiąt osiem, no jedna piąta, dwadzieścia procent może, nie? I wydaje mi się, że to byłby taki gdzieś procent między dziesięć a dwadzieścia procent przychodzących to zostanie. Lepiej mówić o osobach niż o procentach, bo to są dwie osoby, mówić ilu braci, nie? I wydaje mi się, że to... Ale kiedyś proponowałem, mamy taką no, altanę, salę przyjąć, werandę, nie wiem. Mówię, tu napiszę wielu wybranych, mało wezwanych, nie? Powiecie, nie, bo to się wystraszą, jak im taki napiszę. Mówię, ale to jest realia Ewangelii, że nie wszyscy, którzy przyjdą, zostaną. Nie?
Właśnie. Może na koniec o marzeniach księdza. Jakie ksiądz ma marzenia co do tej swojej posługi misyjnej? Co chciałby ksiądz zobaczyć?
Pani Mariolo, ja, ja nie wiem, o marzeniach ja, ja nie wiem.
Plany najbliższe?
Plany, marzenia, aha, marzenia nie, plany nie wiem, ale raczej tros, troski takie, o tej troski, paski marzenia nie mam jakichś.
Troski.
Pan Bóg mi daje, mówię, Zdrowie, siły, nie, ja mam sześćdziesiąt lat, mówiłem o tym, nie, że no, to mogę jeszcze działać i służyć. Moją troską jest tyle, żeby to, że szczególnie, żeby jako, jako bracia, których tam posłano, żebyśmy mogli umocnić tych młodych, którzy są, bo widzę, że, że to jest jeszcze słabe. I takim konkretnym, konkretnym takim pierwszym krokiem to było to, że myśmy byli troszkę tak, no, za, jak to się mówi, zagnieźnieni, może nie tak, w ciasnym małym domku przez kilka lat. Mało wygód to też było dobre, ale ciasno i naprawdę i nie można było... Teraz kończymy budowę, budowę, bo to był kupiony dom od pewnej rodziny, tam w dzielnicy takiej, wśród ludzi. Kończymy budowę naszego domu formacyjnego. Przewidziane, że jest to, co należy, i duża kaplica, i, i klasa, i wszystko, i okej. Będzie błogosławienie, my tam nie będzie siódmego czerwca teraz. A następny etap, że ci, którzy skończą i którzy będą na następnych etapach formacji początkowej, żeby mogli znaleźć też u nas, czyli w R C A, w Republice Środkowej Afrykańskiej, dalszy etap. I takim, powiedzmy, projektem czy marzeniem to jest to, żebyśmy mogli współpracować z naszymi braćmi kapucynami, tam gdzie, gdzie, gdzie są na północy, mają swój dom studium, czyli powiedzmy mówi się filozofii, teologii, ale to jest dla wszystkich braci, nie tylko dla kapłaństwa. Wszyscy bracia po nowicjacie mają formację tam, w Buar, czterysta kilometrów, czterysta pięćdziesiąt. Współpracują z karmelitami, współpracują z takim zgromadzeniem księży Betaram, to jest tam Baskowie głównie. I zapraszają nas do współpracy. Jest miejsce, jest dom pozostawiony przez zakonnice, które zostawiły tam. Biskup nas wzywa, a nam, nie, nam brakuje ludzi. Takie marzenie, żeby znaleźć w czasie urlopu dwóch braci z Polski albo francuskojęzycznej jakiejś. Dwóch ludzi, żeby móc otworzyć nowy dom prowadzenia następnego etapu wychowania młodych. Bo my mamy pierwszy postulat, nowicjat jest wspólny w Kongo, ale żeby następne etapy, powiedzmy, teologii czy wychowania braci były w tym kraju. I to będzie moc, mocne dla nas.
To pięknie, w ogóle życzę, żeby się, no to marzenie <laughs> i ta troska się spełniła, bo teraz ksiądz przyjechał na urlop.
No to
Na jaki czas?
trzy miesiące do końca sierpnia.
Na trzy miesiące, żeby udało się do współpracy znaleźć tutaj kilka osób.
Nas jest prawie tysiąc dwieście franciszkanów w pięciu prowincjach tu w Polsce. No, ja mówię, jest potrzeba i tu w kraju, jest potrzeba i na wschodzie, ale mówię, żeby, żeby dwóch ludzi się nie znalazło. No.
Życzę, życzę, żeby się udało znaleźć.
Bóg zapłać.